Projekt Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy, realizowany przez Katolicki Uniwersytet Lubelski we współpracy z norweskim partnerem Polsk Center, skłania do refleksji nad znaczeniem i miejscem Polaków przebywających na emigracji, do refleksji nad znaczeniem i miejscem Polonii w Norwegii, a nawet i szerzej, na świecie. Dialog międzywyznaniowy i międzykulturowy przywraca wiarę w potencjał i możliwości Polaków oraz ich rolę w budowaniu pokoju na świecie.
You are welcome to come to visit our church in Norway.
W założeniach projektowych czytamy: Program kształcenia Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy ma odpowiadać na szerokie społeczne zapotrzebowanie dialogu różnych grup wyznaniowych i kulturalno-narodowościowych we współczesnym, bardzo dynamicznie zmieniającym się świecie. Migracje spowodowane wojnami, a także poszukiwaniem dogodniejszych miejsc zamieszkania i pracy obecnie bardzo mocno dotknęły wschodnioeuropejskie kraje Unii Europejskiej, w tym przede wszystkim Polskę. Przykład Norwegii jest bardzo atrakcyjnym, a zarazem mało zbadanym i spopularyzowanym we współczesnym społeczeństwie polskim.
Eg veit i himmel ei borg, ho skin som sol i klare.
Trwający w przybliżeniu od połowy dwudziestego wieku proces tworzenia społeczeństwa wielokulturowego odbywa się w tym kraju w sposób bardzo harmonijny, pozbawiony konfliktów, z poszanowaniem przestrzeni kulturowo-narodowej autochtonicznej ludności Norwegii. Otwartość ludności norweskiej na przybyszy jest realizowana przy jednoczesnym przywiązaniu i szacunku wobec własnej spuścizny kulturowej i tradycji narodowej. W konstytucji Norwegii jest utrwalony fakt istnienia oficjalnej religii luterańsko-augsburskiej i obowiązek wychowania w niej swych dzieci przez jej wyznawców. Gwarantowana przy tym jest także swoboda praktyk religijnych. Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego jest najstarszą uczelnią Lublina i jednym z najstarszych uniwersytetów w Polsce. Powstał w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku z inicjatywy księdza Idziego Radziszewskiego, który został pierwszym rektorem. Od początków istnienia zadaniem uczelni jest służba Bogu i Ojczyźnie, Deo et Patria. W ciągu swojej ponad stuletniej historii K U L stał się jednym z najważniejszych ośrodków myśli katolickiej, który wpływał na kształt nauki i kultury polskiej, zyskując szerokie uznanie w kraju i za granicą.
K U L dziś jest uczelnią otwartą na cywilizacyjne i naukowe wyzwania współczesności. Obok teologii, filozofii, nauk społecznych, prawnych i humanistycznych rozwijane są nauki matematyczne i przyrodnicze, by przygotować studentów do pełnej i odpowiedzialnej pracy dla dobra ojczyzny i Kościoła. Postać papieża świętego Jana Pawła drugiego, którego imię nosi Katolicki Uniwersytet Lubelski, zostanie w Norwegii w czasie trwania projektu Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy przywołana kilkukrotnie.
Kommer til et land for første gang.
Paven tas imot og hilses av statsminister Gro Harlem Brundtland.
Han har tydelig forberedt seg på å besøke Norden, jeg har aldri sett ham så påkledt når han ankommer noe sted før.
Polsk Center jest miejscem spotkań Polaków. Jest miejscem koncentracji polskiej działalności społecznej, gospodarczej i kulturalnej w Norwegii. Miejscem konferencji i spotkań roboczych, wymiany myśli i doświadczeń, promowania kultury i propagowania dobrych praktyk w różnych dziedzinach życia społecznego. Polsk Center to norweska i formalna nazwa Domu Polskiego w Norwegii, skupiającego większość polskiego życia w tym kraju i działającego w wielu aspektach w oparciu o społecznikowskie zaangażowanie grupy osób tworzących środowisko współpracy. Barum International Hub jest przestrzenią współpracy i kulturowych spotkań różnych grup etnicznych, w której biorą udział inwestorzy i przedsiębiorcy, inicjując startupy, organizując spotkania biznesowe, spotkania B dwa B oraz konferencje, a także szkolenia i działania wspierające aktywność zawodową i społeczną. Barum International Hub ma siedzibę nad Oslofjord przy Fjordveien jeden w gminie Barum, sąsiadującej od zachodu z Oslo, dwanaście kilometrów od centrum stolicy, przy głównej trasie przelotowej ze Sztokholmu do Kristiansand E osiemnaście. Barum to gmina z najwyższym dochodem na mieszkańca nie tylko w Norwegii, ale i całej Skandynawii oraz z najwyższym w Norwegii odsetkiem osób z wyższym wykształceniem. Dzielnice Barum, szczególnie te wschodnie, graniczące z West End Oslo, są najdroższymi i najmodniejszymi dzielnicami mieszkaniowymi stołecznej metropolii Norwegii. Na jej terenie mają swoje siedziby najważniejsze i strategiczne norweskie firmy, takie jak Equinor, dawny Statoil, zajmujący się wydobyciem ropy i gazu, Telenor, narodowy koncern telekomunikacyjny, Storebrand, koncern ubezpieczeniowy, Aker Solutions, firma z branży przemysłu stoczniowego i wiertniczego, Norske Skog Industrier, firma z branży przemysłu drzewnego i papierniczego, Renewable Energy Corporation, firma zajmująca się energią odnawialną, Wallenius Wilhelmsen Logistics, firma należąca do branży żeglugi morskiej. If Skade Forsikring, koncern ubezpieczeniowy. Norwegian Air Shuttle, firma należąca do branży żeglugi powietrznej. D N V G L, Den Norske Veritas, firma należąca do branży certyfikacji i cyberbezpieczeństwa. Viking Arm, firma nagrodzona na Wielkiej Gali Biznesu gminy Barum w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w kategorii Najbardziej innowacyjny produkt. Boston Dynamics, firma z branży robotyki. Gmina Barum została uznana za najlepsze miejsce do życia w Norwegii. Położona między morzem a porośniętymi lasem górami, stwarza doskonałe warunki do uprawiania sportu i aktywnego wypoczynku na łonie natury. Według spisu z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Barum mieszka na stałe cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden Polaków. Podobna, trudna do ustalenia liczba Polaków przebywa w gminie Barum w celach zarobkowych czasowo. Realizacja projektu Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy i dwukrotne zorganizowanie konferencji pod tym tytułem na terenie Barum podkreśla wagę całego przedsięwzięcia. Warto zauważyć, że większość wymienionych wyżej firm norweskich znajduje się na półwyspie Fornebu lub w jego najbliższym sąsiedztwie, na tak zwanym norweskim Manhattanie, na którym dominuje architektura szklano-aluminiowa. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem na półwyspie Fornebu znajdowało się lotnisko, na którym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wylądował papież Jan Paweł drugi. Projekt Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy realizowany przez Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego we współpracy z Polsk Center A S w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osnuty był wokół kilku większych i kilkunastu mniejszych wydarzeń, wśród których należy wymienić Kick-Off Meeting K U L w Oslo w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Saint Olafs Gaver, Wielkanoc po ukraińsku, wydarzenie w parafii pod wezwaniem świętego Halwarda w Oslo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wielokulturowość w Norwegii w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku, a polskie doświadczenia historyczne. Konferencja na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niedziela Dobrego Pasterza w katedrze pod wezwaniem świętego Olafa w Oslo w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Integracja polsko-ukraińska w wielokulturowej Norwegii. Konferencja w Hovik w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kongsberg, Hylland, Munkelid, Rjukan. Wizyta studyjna Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w Mniszej Pustelni w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. siedemnastego maja. Narodowe Święto Norwegii. Inaczej Dzień Flagi lub Dzień Konstytucji. Najważniejsze święto państwowe w życiu Norwegów. Olsok. Narodowe obchody Dni Patrona Norwegii Świętego Olafa. Trzydniowa uroczystość w Trondheim i Stiklestad, odbywająca się co roku w dniach dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego lipca. Regina Pacis, ora pro nobis. Procesja maryjna z parafii świętego Halwarda do katedry świętego Olafa w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dialog międzywyznaniowy i międzykulturowy Stop wojnie. Konferencja w Vestre Gausdal pod Lillehammer w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dialog międzywyznaniowy i międzykulturowy Stop wojnie. Konferencja w Hovik w siedzibie Polsk Center w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szopka i jarmark bożonarodzeniowy na Akersveien w katedrze pod wezwaniem świętego Olafa w Oslo w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Projekt Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku był realizowany w Norwegii z udziałem wielu osób, organizacji, firm i instytucji w kilku przestrzeniach i na kilku płaszczyznach, czy też w kilku wymiarach oraz w kilku formach. Przestrzeń należy rozumieć jako lokalizację geograficzną, na przykład miasto Oslo, oraz konkretne miejsce w tej lokalizacji, na przykład sala konferencyjna, sala parafialna, kościół, meczet, dom, hytta, pustelnia, ulica czy też przestrzeń miejska. Projekt Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy był realizowany między innymi w Oslo, Hovik, Trondheim, Kongsberg, Rjukan, Drammen, Lillehammer i Vestre Gausdal. Płaszczyznę, czy też wymiar dialogu definiowali jego uczestnicy. Czym innym był dialog katolików z muzułmanami lub też katolików z protestantami, a czym innym dialog Polaków z Norwegami przynależącymi do Kościoła katolickiego lub też Syryjczyków, Marokańczyków i Pakistańczyków wyznających religię muzułmańską. Do form dialogu należy zaliczyć grupowe rozmowy tematyczne, dyskusje uczestników projektu, wykłady konferencyjne prelegentów, polemiki będące następstwem odpowiedzi na pytania audytorium, kazania i wszelkie inne wypowiedzi w czasie trwania uroczystości o charakterze religijnym, kulturalnym, wywiady i wypowiedzi o charakterze medialnym, spotkania online, a także rozmowy telefoniczne oraz korespondencje mailowe i es em esowe.
दिल में उतरते हर्फ से
Uczestnicy prowadzili dialog w wielu językach: w polskim, norweskim, angielskim, ukraińskim, rosyjskim, niemieckim, a także pakistańskim, afgańskim, arabskim, marokańskim, syryjskim, hiszpańskim, chorwackim, wietnamskim i koreańskim. Na przebieg pracy z projektem Dialog wielki wpływ miał konflikt zbrojny na Ukrainie, jego konsekwencje, fakt napływu uchodźców wojennych z tego kraju do Polski i do Norwegii. Łącznikiem Polsk Center ze społecznością ukraińską w Norwegii okazał się Monk Mikael, mnich urodzony w Estonii, przynależący od dwa tysiące szóstego roku do pustelni trapistów, modlących się kontemplacyjnie pustelników w położonej wysoko w górach pustelni Hylland Munkeliht, założonej przez Amerykanina ojca Roberta Andersona w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Ojciec Robert Anderson po pięćdziesięciu trzech latach pustelniczego życia poświęconego modlitwie w ekstremalnych warunkach, bez prądu i jakichkolwiek wygód, zmarł dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego roku w opinii świętości. Pustelnia ojca Roberta Andersona z racji jego przywiązania do liturgii starocerkiewno-słowiańskiej stała się centrum duchowym nie tylko dla norweskich katolików, ale i dla mieszkających w Norwegii grekokatolików i prawosławnych. Aby lepiej zrozumieć warunki, w jakich toczył się dialog międzywyznaniowy i międzykulturowy na norweskiego partnera projektu Polsk Center, należy spojrzeć przez pryzmat działalności Polsk Center jako Domu Polskiego w Norwegii oraz internetowej telewizji polonijnej. Obie struktury powstały na bazie Związku Polaków w Norwegii, najstarszej organizacji polonijnej w Norwegii, założonej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Społeczeństwo wielokulturowe w Norwegii bardzo wyraźnie widać przy okazji cyklicznych corocznych festiwali kulturalno-muzycznych organizowanych w Oslo. Internetowa telewizja polonijna w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego miała okazję nagrać kilka z nich. Najbardziej znane festiwale to Sankt Hansaften Hvervenbukta, Varstolt Festivalen oraz Eras Festival. Imprezy gromadzą zazwyczaj kilkutysięczną widownię i przebiegają w bardzo przyjaznej i wesołej atmosferze. Szczególnie na Eras Festival można podziwiać artystów z wielu państw afrykańskich i azjatyckich, a także z Ameryki Południowej i Środkowej. Kolorowe stroje narodowe i oryginalny repertuar dostarczają odbiorcom niezapomnianych wrażeń.
Współistnienie w przestrzeni festiwalowej różnych grup narodowościowych, etnicznych, religijnych i językowych, zasymilowanych ze społeczeństwem norweskim, to fantastyczny przykład dialogu międzykulturowego w Norwegii. Materiał edukacyjny przygotowany w ramach projektu Dialog Międzywyznaniowy i Międzykulturowy będzie dostępny w języku polskim, angielskim i norweskim na stronie internetowej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Polsk Center. Zapraszamy.